Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Troiks dwadzieścia jeden. Dzisiaj gramy Touhou Mystia Izakaya. Bez żadnego przedłużania, przejdźmy do części właściwej odcinka. Szybko sobie zobaczmy, co to jest. Humans are unbearable, to talk to us. Unlicensed Izakaya at the Yokai Trail expands. Bez... My nie mamy licencji, wow. Ej, e, możemy jeszcze raz zobaczyć. Trail. Okej, co my tu mamy? Chyba mamy trzy tysiące do zapłacenia, co nie? Zaraz sobie zobaczymy. Mamy, kurczę, idziemy opłacić już. W ogóle mamy poziom, wow. Dobrze, zacznijmy od tego, że powinniśmy przygotować trzy, da- trzy kocie dania. Dwie właściwie, dwa kocie dania. Eee, grillowanych lamprejów w ogóle to jest ciekawe, nie przygotowujemy. No dobra, tylko dwa, bo tego i nie robimy. I zaczniemy w takim razie od... Wyszliśmy na zewnątrz. Zacznijmy zbierać integreny, integrinty, składniki. Pierw przejdźmy się, znajdźmy jakieś super rzadkie składniki, potem bierzmy się do rozmów. Więc tak, dzisiaj będziemy mówić o postaci Sakuyi Izayoi. Sakuya Izayoi, Izayoi jest ona człowiekiem zamieszkującą, e, zamieszkującym rezydencję Szkarłatnego Diabła, czyli Remili Scarlet. A z jej, jej osobowość jest, e, jakby to powiedzieć, zabójczo elegancka. Postać z klasą oraz ponadprzeciętnymi zdolnościami, jak na człowieka przystało. Do jej mocy należy, właściwie należy, potrafi cofnąć, zatrzymać, przyspieszyć czas. Ma też dostęp do nieskończonej ilości noży. Twórca gier, czyli Zun, określił, że jej zdolności do manipulacji czasem są do manipulacji czasem jest zbliżona do manipulacji czasoprzestrzenią. Weźmy to, wciśnijmy. Oj, Berko Pork, bardzo dobrze. Eee, z, że tak powiem, lore uniwersum. Jest ona główną pokojówką w rezydencji Szkarłatnego Diabła, gdzie pomaga utrzymać to miejsce w czystości wraz z wróżkami pokojówkami. Ale one tak dużo nie pomagają. Jest też bardzo lojalna e, swojej pani, czyli Remili Scarlet. Pierwszy raz w grach pojawia się ona w Touhou sześć, Embodied of Scarlet Devil, jako boss poziomu piątego oraz półboss poziomu szóstego. Następnie pojawia się w, jako postać grywalna w Touhou siedem, e, to P C B będzie chyba nazwa? Perfect Cherry Blossom, e, w Touhou osiem Imperishable Night w systemie partnerskim razem z Remilią, w Touhou dziewięć Phantasmophobia of the Flower View i pewnie gdzieś dalej się jeszcze pojawi. Z e, że tak powiem, rzeczy fandomu. Wielu fanów e, z uniwersum, znaczy uniwersum, wielu fanów JoJo uznaje ją za swojego rodzaju kopię Dio, ponieważ, ma nie, ponieważ obie te postacie mają niemalże identyczne zdolności. Z ciekawostek, e, Sakuya, znaczy z ciekawostek, imię Sakui nie jest jej prawdziwym imieniem, jest, e, zostało ono nadane przez Remilię, jak zaczęła pracować. Okej, i to by było chyba na tyle. Więc zacznijmy teraz od wszystkich tu pierdół dookoła. Mhm. O. Wow. What a good testo. Hmm. Hmm. Rairitte. Ciekawe. Co? Mia Musta Tadme Monsza? What? Co to jest? Mia Masta. Ła. Nadia to Fetia Chicken, jaja. Dziwne to. Hmm. Okej, czyli co mamy? Related tasks. Drunk cat. Give her pork. No to masz. O. Co? No dobra, dajemy. Throat. Yes. Co?
E, Okej. Zobaczmy, co to takiego. Na razie, że tak powiem, e, jak się nazywa? Spełniamy zachcianki pijanego kota. Jeszcze coś? A, czy teraz musimy... W ogóle zobaczcie, czy mogę opłacić już te zadanie, bo mamy trzy tysiące i wolałbym je od razu zapłacić. Czy po prostu musimy czekać? Porket kebab. Zróbmy dwa. Dobra, ale ja chcę zobaczyć, czy mogę już te zadanie. Nie news, tylko zadanie. Nie, tak to jest, tak? O. Buy the C R for your... No dobra, ale... Ja mogę je wykonać. No, jo. Patrz. Czekajcie, nie, nie, nie. Tak, no. A i co jest nie tak? Życie trudne jest. Dobra, ale zanim damy, podejdźmy jeszcze do Wriggle. Właśnie, bo ona też własne papiery tutaj dała. Pa-, znaczy papiery. Buggy notification. Co? What the hell? Ej, to byłoby ciekawy biznes, przyznam. Tak przed spaniem jakiś, że tak po... Give to the runny bugs. Mamy je? Give to the runny eggs. Okej, zróbmy to. Wiecie, zanim idziecie spać, nagle takie dwa y, robaki mówią: ej, chuju. Tak, do ciebie mówię. Masz zrobić, masz zjeść, czy coś. Dew and egg musimy kupić. Znaczy, dew mamy, ale jajek nie mamy. Dajmy jej te kebaby. Masz. A, w Izakai.
To jest tanie, także kupmy ich dziesięć sztuk, bo to... E, czego nie mamy? Trochę drinków. Bamboo shoot, tego nie chcemy. Okej. Czy mamy jeszcze jakieś zadania? Poprzednim razem czy zaprosiliśmy... A, Rumia i tak się pojawiła, także... Dobra, ee, sprawdźmy, czy możemy tego... Czat. Właśnie. What? Ej, to jest ciekawe, no w sumie dziki kot nie ma domu, ale ma dom. Tak na chama. Dobra, related task. No nie, kurde! Jak my możemy stąd wcisnąć? Chyba po prostu mamy do końca tygodnia mieć te pieniądze? Dobra. E, teraz zrobić dwa razy jajka. Właściwie raz. O. Albo chyba, że to działa tak, że ja mogę je zrobić. Chyba, że tu chodzi o to, że mam materiały po prostu. A, muszę je zrobić. Dobra, idziemy. Dziesiąta minuta, my jeszcze nie gotujemy. Yy. Czuję się źle, ale robimy zadania, a nawet nie... Niby kupiliśmy. Dobra. Okej. Hmm. Chcesz? To zapraszam do restauracji, bo brakuje ludu. O Jezu. Damn. Ja bym tak nie mógł. Tak... Weźmy to, bo to jest w sumie nasz Sparrow Sake jest e, naszym priorytetem trochę. Bo nastawiłem przecież te Sparrow Sake'i, żeby były... E, jak to były? Dobra. Raz. Dwa. O! Give...
Trzy z mięsem. Czy jeszcze pork kebab trout możemy zrobić jeszcze jeden i wtedy mamy spokój z nim. Ale my musimy jeszcze dwa kolejne zrobić wtedy, bo... Aaaa! O nie! szesnaście. A, dobra, zobaczmy. Dobra, jest. Jeszcze mamy szansę. Kurde! Dajcie spokój. Jakbym teraz wziął jeszcze jedno, to bym nie zdążył. Bo musimy dać jedną, jeden kebab ten. Eee, jeden kebab tamtej. Chen. No patrzcie, teraz wciśniemy taki koniec. A. Eee, czy mamy coś jeszcze? Zobaczmy na dół, czy możemy zebrać te butelki. Nie, nie ma ich. No to... Czy w handlarzu coś możemy, nie możemy? Dobra, elo. Ja chcę lampreje, nie trouty. Dobra, drugi poziom. Będzie trochę więcej ludu. Uff, otwórzmy. Trochę pieniążków zarobimy. Znaczy trochę, trochę więcej. Ale musimy tak. Wyprzedane. To. To. Mm. A, bo to wszystko od różnych dań zależy. No to weźmy wtedy to. I to. No bo tak, będą chcieli to. Chyba że to nie jest od tych dwóch dań, tylko od jednego. Bo oni mogą sobie wybrać, jaki drink mogą wziąć. A weźmy jeszcze to i to. Zobaczmy. A, bo tu mamy wszystko. Okej. No to chyba możemy otworzyć. Albo... Cholera. Yy, koci miętkę może nie. Requires. Dobra, weźmy to. A, bo takie dania możemy na dzisiaj podawać. No to... Ryby może? Dobra, zobaczmy. Równo piętnaście minut. Zaczynamy gotowanie. Czy możemy tu zrobić dwa dania? Tak, możemy zrobić tu dwa dania. Tu jedno. Dobra, co będziemy chciały tym razem te postacie? Na pewno... Zupa. A nie.
W ogóle jestem ciekaw mniej więcej, jak to by wyglądało. Jakby się otworzyło jakąś restaurację z gry w prawdziwym życiu. Bo zazwyczaj jak się robi takie rzeczy, coś podobne, no, yy, jak jakąś... O! Jak się jakieś marki, że tak powiem, yy, fikcyjne, popularne daje do prawdziwego życia, to zawsze jest mniej więcej jakiś zgrzyt. O, no. Ale patrzcie, oni chcą takie drinki, a patrzcie, ile pieniążków na tym się zarabia. O, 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 czyli tak, to, to. Kebab, cienki na ostrym raz. Tak, to od razu robię to, patrzcie. Kebab cienki na ostrym. Soda beverage? Fruity beverage. Fruity, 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 fruity. Pchło. Rzucamy dania. More people than enough fries. Action in your lifetime. Oj tam, oj tam. Dobra. Chła, rzut. Today's income sto dziewiętnaście. Ej, to nie... Wait. A nie, bo te, te, ten, ten drogi drink kosztuje tyle. O właśnie, bo zobaczcie, to kosztuje dwadzieścia sześć, to dwadzieścia dwa. A ten... Zaraz pokażę. O, to kosztuje sto trzydzieści, jakby nie patrzeć. To kosztuje te Sparrow Sake po pięćdziesiąt jest jenów, także to patrzcie, jaka to jest różnica. Tego mamy czterdzieści jeden sztuk, a to kosztuje jeden i tego mamy nielimitowaną ilość. Także, o, jesteśmy po bogatemu. No i ta będzie chciała mięso i soda beverage obstawiam. Dobra. Chociaż dziwi mnie, że jeszcze zupy nikt nie chce. To jest, wiecie, w poprzednim odcinku to cały czas było to robione. Fle, flash, flash, flash. Bitter beverage i mięso. Czyli na pewno nie danie wegetarianinów. Bitter. Fruit sour. Czyli tak, jej trzeba dać to. Temu dać to. Tutaj.
To jest mit. Chyba możemy ten kebab, wiecie co? Rum mi dać. Ale to w sumie każdy chce kebab, to jest ciekawe. No właśnie, każdy, no dramat. Dobra, Rumia ma priorytet, bo muszę sprawdzić, czy to na to będzie chciała. Okej. Praktyka czyni mistrza i musimy wstawić to. Live longer, healthier, healthier U S A. This is the wisdom of Yokai Rabbits U S A. Co? Wait, coś nie, chyba nie zrozumiałem. E, tak. Kolejne. E, to jest wstawione, teraz wstawić to. E, I soda beverage i raw. Ale ona nie lubi takich dań. E, soda, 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 soda beverage. Szóstka chciała to. Jedynce wziąć. Eee, wstawmy to. Wstawmy. Czekajcie. Dobra, to to jeszcze. Wiem, że mówię często to, to i tak dalej, ale tu się trzeba naprawdę skupić przy robieniu tych dań. Zwłaszcza, że się teraz takie rzeczy dzieją. Ja dosłownie nie patrzę na klientów, tylko lewy dolny róg teraz obserwuję, co tam jest potrzebne. Eee, tu. Tak. Tu. Tak. Teraz się włączył ten. Szał chyba zakupowy. Dobra. E, row, row, row. Czyli ona chce coś, co jest robione raw. Mamy coś takiego? Barbecue. Czekajcie. Nie, tak, tak. Cholera, dajmy jej to po prostu. No nie, i każdy teraz chce. Wow. <laughs> Nie. Co ja dałem? Co ja zrobiłem? To mi Dark Matter, stworzyłem czarną materię.
Ja stworzyłem czarną masę. Dobra, dam jej to, Rumi. W sumie zobaczę, co chce Wriggle, bo się jak okaże. Are you that kind of builder that orders well done sticks? Co to ma znaczyć? Eee, tak i od razu wstawiamy Lampreya. Okej, udało się. Ale dobra, jeszcze i tak trzeba drinka dać jej. Low alcohol beverage. Nie tej postaci chyba to dałem. Bitter beverage oraz low alcohol beverage. Bitter. A, bitter. Low alcohol. Czyli drink two, drink two. Teraz. No nie, nie udało się. Znaczy nie udało się, tylko po prostu czas się w sumie skończył. No i dobrze, bo... Wow. Ja nie chcę widzieć na trzecim poziomie tego. Jesteśmy rekonesansem yy, robali. Ło. Dobra. Eee, czy jest jakiś drinków? Nie ma? Nie. Eee, tak, tak, tak. Dobra, zajmijmy się Wriggle, bo ja nie wiem, co ona będzie chciała. Where do that order well done sticks? A, dajmy to. Numer jeden stolik. Najgorsze jest to, że nie mamy drinków chyba. Tak? O nie. Zobaczmy, czy mogę dać im to. No wiem, że wrong dish, ale nie mam co. Skończył się, kumasz? To jest ciekawe. Dark Matter. The body of failures. I'm indescribable with dark aura. No one in the right mind would eat it. Ja już wiem, kto może to zjeść. A zobaczmy, czy Dasai będą chcieli. Pa, zobaczmy, myślisz? Coś dobrego? Słuchaj, bierz herbatę. Nie chcesz tego, to bierz herbatę. Chociaż w sumie zmarnowałem dasę. Well done stick and iceable beverage. Iceable, iceable. Oj, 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 nie mamy.
A nie, jest, dobra. No to i trzeba jej zrobić to. Chociaż czy to się nie mieszało? Nie, to było dobrze. Nie! Znowu stworzyłem czarną tą. I want appreciate Izakaya action. Dobra, zróbmy tak. Dobra, damy tak. Nie będziemy dawać aż tego mięsa, super. Aż tyle. Ale jakim cudem stworzyłem czarną materię dwa razy? A obstawiam, że Yukari będzie chciała ją zjeść. Nie wiem czemu. Da radę? Poszło. O, ho, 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 ho. osiemset dwadzieścia zarobiliśmy. Tysiaka. Prawie. Kurczę, brakuje pomocników. Za mało ludu. No nie, jeszcze coś. Cooked meat, raw meat, raw meat, raw meat. Tak? Low alcohol beverage. Uh, raw meat is better than cooked meat. Ale czy ja mam coś takiego? Nie wiem, trzeba podać to. Chociaż w sumie nie dziwi mnie to, bo w sumie ryby śmie i z mięsa się nie podaje razem. Ajajaj, nie pomyślałem. Źle. O nie, dobrze. Jej, Vibe meter wybił. Combo cztery, dziewięćset pięćdziesiąt zarobku mamy. Purchases, sześćset sześćdziesiąt cztery. Max Ambience, sto request. Several request cztery. Punishment spell card. Nie mieliśmy złych. Reward spell card też nie mieliśmy. Jakby nam się udało super ich tego. Tipsy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, net profit. A, bo tipsy dajemy tej chyba. Count, performance. A nie, a, bo czarna materia ten. Hmm. Czarna materia nie zostaje nam na następną nockę. Tak jak myślałem, że ten. Debt is due two days. Mam pieniądze. O właśnie. Chło, kobito, mamy tyle tego. Mamy hajs, stać nas. Najwyżej sobie dodrukujemy pieniądze, tak jak Polska.